Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj nad jeziorem jestem. Piękna, czysta woda nawet. Ale nie będę się kąpał, tylko tutaj wyruszę na poszukiwania z wykrywaczem metali. Jest tu taki młody las. Tu jeszcze z trzydzieści lat temu to były pola, takie właściwie ugory. No i zobaczę, cóż tu w tych krzakach można znaleźć. Może jakiś grzyb przy okazji wpadnie. Wszystko możliwe, bo tu takie głównie brzuski są. Ładny dzień, zaczyna się, słońce świeci ładnie, więc zobaczymy. Muchomory już z brzegu się pokazują. No ale nie to jest głównym tematem dzisiejszego filmu. Więc sprawdźmy razem, co tu się kryje w tej ziemi. Na razie nic ciekawego nie wpadło, ale tu jest takie, nie wiem, doły wykopane, czy kiedyś jakiś żwir wybierali, czy coś. No i niestety ktoś sobie już zrobił tutaj śmietnik w jednym z dołku. Tylko tam dalej jest taka dziwna instalacja z folii zrobiona. Pójdźmy, zobaczmy, o co tutaj w ogóle chodzi. Co to jest? No i tu jestem w takim dole. Tu widzicie, taka burta duża. <clears throat> No i tutaj przykry widok. Zrzutowisko niesamowite. Ale o co mi chodziło? Zobaczcie, tutaj takie coś. Ktoś sobie tutaj zrobił jakiś ala szałas. Nie wiem, o co tu dokładnie chodzi, ale widać, że roboty było. Teren prywatny nie zaglądać. No to jest las, to tam teren prywatny. Nawet jakieś schódki zrobione. No tu jakiś piec nawet sobie zrobiono. Z beczki. Tam rura wychodzi na zewnątrz chyba. No. No ciekawa sprawa. Ale trochę tu roboty było, żeby to zrobić. Dobra, zostawię to miejsce, bo tu nic ciekawego nie ma. Idę dalej. No i przejrzałem trochę te śmieci. Tutaj widać jakieś chyba współczesne. Nie wiem, takie coś tu znalazłem. Tu jest co? Polam Wieliczka, Oprawa, Gostkowice chyba. Jakaś taka lampa chyba kiedyś była, bo tu jest do żarówki kręcenia, nie wiem. Ładnie to musiało wyglądać. Ale niestety, a tu jeszcze przewód wystaje. Się zepsuło chyba.
No i dwa talerzyki. American Porcelain in Poland. Coś takiego. No i taki jeszcze Włocławek. To sobie później zabiorę, bo po co ma tu w lesie leżeć. No i idę dalej. No i taki duży koźlak się znalazł. Zobaczcie. No ja go zabiorę trochę później, no bo teraz nie ma gdzie. Tu taki las brzozowy. No to wszystko możliwe. No, na, na dole jest drugie jeziorko. I trochę się tutaj pokręcę, zobaczę, czy coś można znaleźć, bo na razie bieda. Tu przed chwilą spod nóg mi zając wybiegł. Nie wiem, czy go widać, bo tam przy drzewie się schował. O, tu sobie kica. No i po dłuższym czasie tu miałem taki płytki sygnał na wierzchu. Jakiś guziczek się pokazał. Niestety czysty, niesygnowany niczym. Nigdzie. No ale coś przynajmniej się zaczyna. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Teraz jestem tutaj prawie nad jeziorem. No i słuchajcie, tutaj znaleziono miedziuchę. Ale jest, są to miedziane wnyki stare jakieś. Chyba na to wygląda. Dobra. Zabieram do domu. Ogólnie bieda, sygnałów mało. No ale trzeba takie miejsca sprawdzić nad jeziorami. Czasami ciekawe rzeczy się znajduje. Tu mam w końcu ładniejszy sygnał. Zobaczmy razem, cóż to będzie. O, mamy jakiś guzik. Tylko teraz pytanie. Będzie orzełek czy nie będzie? Na pewno jest to jakiś... O kurczę, ale piękny. No wyostrz. Zobaczcie. Nie wiem, co to za wzór, ale jakiś starszy na pewno. Jeszcze się uszko zachowało, wszystko. Wszystko ładnie, pięknie.
No, super znajda. Jak mi się uda go zidentyfikować, to wam tutaj wrzucę. Co to jest za wzór? No, podoba mi się to. A tu ogólnie naokoło to wszędzie śmieci tyle, że szkoda gadać. Dopiero pierwszy taki ładniejszy sygnał. No to tu się pokręcę naokoło, zobaczymy, cóż wyjdzie. Witam. Dzisiaj niedziela. Wiatr, deszcz, a my na grzybach. No i jest pierwszy okaz znaleziony. Taki piękny prawdziwek. Zobaczmy, jak on tu wygląda. Wygląda dobrze. No to fajnie. Zaczyna się fajnie. A co będzie dalej, to się okaże. No i prawdziwek okazał się prawdziwym samotnikiem. Nic więcej nie było. Więc przyjechaliśmy w taki las, gdzie zawsze na podgrzybki przyjeżdżamy. No i tu już pierwszy się pokazał. Taki na pieńku ładny. Także zaraz go zerwę. I tu się będziemy kręcić. Tu jest blisko ulica, co prawda. Na razie wchodzimy kawałek sobie w las. Dzisiaj wziąłem przykład z Agnieszki Sulejówek, która sprząta las. Czyli mam wiaderko, reklamówkę. No i przy okazji, jak coś będzie, to jeszcze zabiorę. No i tym razem mamy podwójny sukces. Tu jest pierwszy i tu drugi. Ale takie fajne po deszczu, to im się łebki świecą. Super. Może coś się zacznie. Tu Justyna była tutaj w tych okolicach w środę. Tylko czy możemy, nie możemy znaleźć tego miejsca, gdzie tutaj było tak dużo tych grzybów. Chociaż wiadomo, tam od środy to mogło tu więcej ludzi już przechodzić. No ale nic. Pochodzimy. Jest co prawda niedziela, ale jeszcze jednego grzybiarza nie było. Także są jakieś plusy z tego deszczowego wypadu. No ale piękny. Super. Idziemy dalej. Teraz dla odmiany takie jaśniejsze. Na długim ogonku. Czy tam nóżce. Tu jest jeden. Tu jest drugi.
Tu taki mały trzeci się zachował. Tak, gdzieś tu jeszcze widziałem, aha. Tu mamy czwartego. Ale fajne. Piękne grzybki. No w końcu. I co to by było na tyle? Tam jest Justyna. No, czyli taka rodzinka znaleziona. Fajnie. Bo tam na początku to jednak takie pojedyncze były, a tutaj dalej widocznie jest szansa, żeby coś więcej znaleźć. No nic, ruszamy dalej. No zobaczcie, jakie piękności. Ideał. I jakie długie mają te nóżki. Super. Już wiaderko tak się troszkę zapełniło. Tu taki znaleźliśmy kawałek lasu, gdzie chyba nikt nie dotarł. Kolejny. I takie fajne mokre to wystarczy trochę ręką wyczyścić z tej trawy i mamy takiego. Także super sprawa, super wyprawa. No i jak mówię, dzisiaj przepaduje trochę, ale teraz się akurat uspokoiło, a ludzi nie ma. Także jestem mega zadowolony. To jest bardzo duży obszar lasu. Można chodzić i chodzić godzinami. Też się można łatwo zgubić, ale ja już tu tyle lat chodzę, że mniej więcej kojarzę, gdzie jestem. Także dokładamy i ruszamy dalej. I jest cała rodzinka znów. Tu taki największy. Tu jest taki średniaczek. Tu następny, tu takie dwa maluśkie. I jeszcze tu kolejny. Także są miejsca jednak, gdzie coś można znaleźć. Chociaż Justyna zauważyła, że nie ma w ogóle pajęczyn na drzewach. I to czasami jest znak, że to dużo ludzi przechodziło. Ale wiadomo, tam się nigdy wszystkiego nie wyzbiera. I podsumowanie grzybobrania wygląda następująco. Ja mam takie pięciolitrowe wiaderko. Justyna ma takie większe. Jeszcze znalazła, znalazła taki nożyk od grzybiarza jakiegoś zgubił. Trochę tam jeszcze złomu wpadło po drodze, jakieś puszki, bo też pozbierałem. Reklamówkę miałem, to nie będę, mówię, z pustą wracał.
No, samochód akurat przejeżdża. A więc jesteśmy zadowoleni. Wypad uważam za udany. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.